Dzień dobry Państwu. Kolejny event i już na wstępie widzę, że w inboxie na mnie coś czeka, więc zanim tam zajrzę, to najpierw sobie spojrzę do e, Online Information i zobaczę, co się tutaj dzieje. Wybaczcie, że nagrywam to dzień później, ale gdybyście... A zresztą pokażę wam na chwilę, jak to wygląda w tym momencie teraz u mnie. No właśnie, widzicie, że ja tutaj siedzę, e, w ogóle nie na moim krześle. Tutaj mam perkę z tyłu. Generalnie ostatnio badam różne inne rzeczy, także, e, także musiałem wywalić mój fotel i, i, i tak to wygląda. Em, no ale dobrze, wróćmy, wróćmy już do samego eventu. Em, I z tego względu się też wczoraj nie pojawił, bo po prostu już nie miałem czasu. Najzwyczajniej w świecie wczoraj i tak samo sesję live odwołałem. Wybaczcie za to, ale już byłem tak padnięty. Em, dobrze, Club Stars Serie A, ok, mamy Lazio, Juventus, Manchester B, cokolwiek to jest Manchester B, to podejrzewam, że United i Liverpool. No to mamy sporo tego. Em, albo City. Może to jest City. No tak, no City, no bo jak United by było napisane, bo ma licencję. Serie A Team Challenge, zobaczmy, co tu można wygrać. Special y, Ex-Trainerzy, spoko. Um, aha, już wiem, za co to będzie inbox, to będzie przecież za te rozgrywki w weekend. Dobra. E, Team Strength Challenge. Tutaj mamy do wygrania skill trainerów i position trainerów, spoko. E, League Challenge i tutaj pewnie... Aha, pięciu ex-trainerów, no dają tych trenerów sporo. E, My Club Highlights, ok. No właśnie, e, Trainers Campaign to jest coś, co... We'll be running a campaign when you log, uh, you, you can log into My Club every day to earn free skill trainers. A, czyli codziennie będziemy dostawać trzech skill trainerów i trzech position trainerów. No to nawet powiem wam, nie ma sensu grać tych challenge cupów, skoro dają nam ich za, za darmo, to, to w ogóle po co, po co grać, jak dostajemy ich. No to może w takim razie to nie będę to nagrywał, ale jednak nie, jest siedemdziesiąt tysięcy, jest jakiś tam premium, aha, to jest jeszcze... No panie, no to będziemy trenować, będziemy trenować, ale to już nie będę tego robił na odcinku, e, no bo trzydziestu trenerów, ja już sobie ich tam po, porobię w, w ten, w ten czwart... Wow! Takie dźwięki były wcześniej, a pierwszy raz je usłyszałem teraz, co to było? <laughs> Okej. Um, jeśli chodzi o sesję live w czwartek, to widzimy się na YouTubie, nie na Jaroku. Na Jaroku widzimy się w niedzielę. Um, także P S będzie normalnie w czwartek u, na, na YouTubie, wiem, że już dawno nie było, a w niedzielę będzie FIFA dla odmiany na Jaroku. Um, dobrze, Collector Box, czy coś tu będzie specjalnego? Wątpię, ale sprawdźmy. Ronaldo, Dybalinho, e, ok, czyli Juventus plus Lukaku, e, plus ewentualnie Milinkowicz w sumie jest spoko, De Ligt, no, czyli Juventus jest jak najbardziej. Wijnaldum nie wiem, co tu robi, ale okej. Henderson, aha, czyli sobie wrzucili tak randomowo Liverpool jeszcze niektórych zawodników. Um, no, nie wiem, dla mnie trochę szkoda, e, szkoda w ogóle e, zachodu na tą paczkę. Um, Dobra, otwórzmy sobie, otwórzmy sobie tego naszego agenta. W, w ramach tego, że tam co tydzień ich dostaję. Za wersję klubową. A może coś wpadnie. No, stamtąd to raczej nie. Dziubę już mam, więc wątpię, żeby to był ktoś, kto mi się przyda. Okej, nie, nie znam człowieka w ogóle, od razu mówię, więc... Mm, no dobrze. Na przepał wszyscy. E, no to zobaczmy, zobaczmy zawodników, jakich mamy. A mamy ich trochę. E, no to jedziemy po kolei. Lazio. Lazio osiemdziesiąt siedem procent, spoko. Em, od dołu sobie pójdziemy. Parolo. U, spadł mu overall i to mocno. Kiedyś to był zawodnik. Teraz ten jego speed trochę lipa. Bo kiedyś powiem wam, że tym zawodnikiem się dobrze grało. On miał właśnie, naprawdę miał fajne uderzenie z daleka ten koleś. I dobrze się nim grało, ale z takim speedem raczej, raczej lipa. Lazzari. Szybki skubaniec, cross specialist. E, no tak, no, lofted pass ma, czyli pinpoint crossing też będzie miał, dokładnie. Słabsza noga trzy na cztery, sześć na osiem, forma. Em, no, na cztery gwiazdki. Na cztery gwiazdki może. Strakosza. Nie wiem, bramkarz metr dziewięćdziesiąt trzy, wrzucić na bramkę i sprawdzić w sumie. To jest jedyna zasada, jeśli chodzi o bramkarzy. E, i, no i to, czy są wysocy, czy nie. E, Kor-, Kurwa, Ko-, Koreła, hole player. To jest akurat ciekawy zawodnik. On na pewno ma dużo skilli do sztuczek. Scissors Feint, double, e, da, Boże, ja mówię po jakimś innym polsku. E, Scissor Feint, double touch, Marseille turn, e, cut behind, Scotch move. No właśnie, outside curler to mamy zewnętrzną stopę, ma super suba, ma knuckle shota, mówiłem wam, że będzie miał dużo. A skąd wiem, bo w Fifie zawsze jak ktoś nim gra, to on ma chyba te pięć gwiazdek czy ile tam i wszyscy nim kurczę szarżują, jakieś dziwne rzeczy robią, więc tak podejrzewałem, że tutaj w P S-ie on też ma tych sztuczek dużo. E, jest szybki, jest dosyć postawny, ma metr osiemdziesiąt osiem, a zobaczcie, jaką ma kontrolę nad piłką. To wcale nie musi być zły zawodnik i jako super suba obowiązkowo myślę, że warto go wrzucać jeszcze jak jest w formie, naprawdę to jest, to jest, to jest ciekawa opcja. E, Milinkowicz-Savic to jest trochę taki pogbowaty koleś, tylko chyba mniej zwinny niż Pogba, chociaż Pogba też ostatnio nie jest jakimś takim nie wiadomo jakim zawodnikiem, troszkę, troszkę bardziej mułowaty się zrobił. Em, no wielki koń na boisku. Co on to jest? Hole player, ciekawe. Em, defensywne statystyki może i słabe. No nie, no słabe. To myślałem, że w defensywie będzie trochę lepszy. No to jako ofensywnego zawodnika, nie wiem, to jego bym traktował jako taki dodatkowy C M F, nie jako jakąś główną postać. Chociaż no, nie ma złych tych statystyk, tylko obawiam się, że trochę z, z obroną ciężko u niego. Um, Acerbi. Wolny. Od razu mówię, cztery gwiazdki max. E, Luis Alberto to może być ciekawy zawodnik, to jest coś na wzór Modricia?
Low Parts dziewięćdziesiąt osiem, no jest ogień. E, Modricia, chociaż nie no, ba-, balansu nie ma takiego dobrego, ale chodzi mi bardziej o styl gry, wiecie, dobre podania, dobra kontrola nad piłką, nie za szybki, em, coś, coś mniej więcej w ten deseń. Myślę, że warto sprawdzić. Immobile jest całkiem dobry w tej gierce. I w zeszłym roku też był, e, dużo osób sobie go chwali, ja akurat nie grałem, ale wiem, że, że warto mu dać szansę i, i to jest coś, coś na wzór chyba lewego, jeśli chodzi o taki styl gry. E, też ma goal poachera pewnie dokładnie. E, no ma wszystkie możliwe skille do strzału, więc to się na pewno przydaje. Tej paczki Immobile może Milinkowicz Correa, zaraz moim zdaniem, e, po tym, po Immobile, Correa i w sumie tyle. Resztę, resztę bym olał raczej. No dobrze, ale szału nie ma. No mamy Juventus, czyli wiadomo, Ronaldo pewnie na pierwszym miejscu. E, wielkie zaskoczenie, no jeden z najlepszych napastników w grze to na pewno, więc jak go traficie, no wiecie co, ja ostatnio squickselowałem tamtego Ronaldo, ale, bo dali mi go za darmo, ale jakbym otworzył tą paczkę i trafił Ronaldo, to już bym go zatrzymał. No ja jestem taki na przekór. <laughs> Nie no, koleś, koleś jest straszny absolutnie i no tutaj nie ma co opisywać, Ronaldo na pewno the best. Dybala e, bardzo dobry jest w tej gierce. Jak jest w formie, a jest, to jest naprawdę super, ma świetne podania, świetną kontrolę nad piłką, świetne loby. Także polecam na A M F-ie również nim grać. Wojtek Szczęsny, jeden z najlepszych bramkarzy w MyClubie już od roku albo dwóch, więc no jak najbardziej warto mu dać szansę. Dlaczego mówię w MyClubie? Bo wszyscy wiemy, co odwalał na Euro, więc, <laughs> więc ja, u mnie już broni Fabiański, jeśli chodzi o reprezentację Polski za każdym razem, jak tylko jest w formie. Ale w MyClubie jak najbardziej. De Ligt, no jeden z najlepszych obrońców, trzydzieści osiem leveli do góry, to jest jakaś miazga. No ta czwórka to, to jest jakiś ogień. Co my tu mamy? Cuadrado. Cuadrado, który już wam mówię, że on raczej na skrzydło, bo on będzie miał słaby, on będzie miał słabą defensywę po prostu, no najzwyczajniej w świecie. Taki mały knypek, sześćdziesiąt osiem physical contact, co, kogo on wam tam poprzepycha? No kogo? Mbappe wam przepcha, Ronaldo wam przepcha, nie wiem kto tam jeszcze gra e, na tym skrzydle, kogo tam mogą dać, Rummenigge. E, no, no szczerze w to trochę wątpię, więc raczej, raczej ewentualnie na skrzydło, ale ja nie jestem fanem jakimś specjalnym tego zawodnika w tej grze. Bentancur to może być ciekawy zawodnik, trzydzieści dwa levele do góry, już ma osiemdziesiąt osiem, box to box. E, wyrównane statystyki defensywy i ataku, mniej więcej jeśli chodzi o, o, o offensive i defensive awareness. Um, killing power spory, dobre podania, dobra stamina, physical, to może być fajny koleś, skille do podań e, i wszystkie możliwe chyba, interception, to naprawdę może być dobry box to box i bym spróbował nim zagrać. Bonucci będzie za wolny. Dokładnie, wszystko w temacie. E, Rabiot.
Rabiot. To też jest ciekawy zawodnik, aczkolwiek uważam, że Bentancur będzie lepszy. No i on ma cztery na osiem formę i to jest też trochę lipa, Rabiot. Eee, to jest ciekawy zawodnik, bo on jest wysoki dosyć i, i to czasami też pomaga, ale powiem wam, że z tej paczki no obowiązkowa, obowiązkowo pierwsza czwórka super. Cuadrado moim zdaniem to, to jest lipa, Bentancur bardzo fajny, Bonucci i Cuadrado tak naprawdę to są takie trafy, które raczej myślę, że, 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 że nie są do wykorzystania szczególnego. No dobrze, tutaj mamy też sto procent czarną piłkę. E, to pójdźmy teraz od dołu. Foden, oj, będzie miał dużo, dużo leveli, dokładnie. czterdzieści siedem leveli, no to my standardowo e, wbijamy sobie na Google e, Chroma, wbijamy na P S D B kropka net. Tak, korzystam z Google Chroma. <laughs> I zobaczmy, co tam nam P S D B kropka net powie na temat, em, na temat tego. Aha, nie w tą zakładkę wszedłem. To będzie Manchester Backup Selection. Na temat pana Fodena. Już wam przerzucam ekran. O, to, to żem przerzucił. A dobra, działa wszystko. No dobrze, i mamy te pana Fodena. I pan Foden na maksie będzie miał dziewięćdziesiąt pięć overalla. E, no tu macie jego statystyki driblingu, prawda? Tu mamy podania pod dziewięćdziesiąt, finishing słabe, ale to jest A M F, więc raczej bym się tym nie przejmował, o ile kicking power ma lepszy. A gdzie jest kicking power? osiemdziesiąt siedem, jest spoko. Akceleracja dziewięćdziesiąt pięć, super. I speed dziewięćdziesiąt, no to, to jest ogień, powiem wam, jak na A M F, a to jest po prostu ogień, to Messi nie ma takich statystyk normalnie. E, balans dziewięćdziesiąt dziewięć, ok. Stamina osiemdziesiąt osiem. Podkręcenie osiemdziesiąt cztery. Mogłoby być lepsze, ok. I mógłby mieć trochę więcej skilli, ale nie jest źle, bo ma through passing, ma one touch pass. Ok, uważam, że będzie bardzo fajny. On tu jest jako C M F. Ok, można jako C M F. Ja st-, jak na maksie to myślę, że grałbym nim na A M F-ie, bo on w ofensywie może być naprawdę koksem. Eee, no, ale, ale no tak, to, to jest moim zdaniem dobry traf. Ruben Dias. Kolejny pan, który był jakiś czas temu jeszcze złotą piłką i był bardzo O P złotą piłką, bo był po prostu szybki, jak na środkowego obrońcę. Em, no tutaj ta szybkość w tym MyClubie wrażenia nie robi, ale jak go trochę rozwiniecie, to na pewno myślę, że to będzie dobry koleś. Myślę, że to będzie naprawdę solidny koleś. Rodri był jednym z najlepszych D M F-ów w zeszłym roku, więc podejrzewam, że tu się wiele nie zmieni. Em, on, on po prostu jest wielkim koniem na boisku, a w dodatku ma prawie osiemdziesiąt speeda. To jest coś, można stylem gry trochę do Vieiry porównać, oczywiście słabszy niż Vieira, ale, ale mimo wszystko, e, mimo wszystko bardzo dobry Anchorman. E, polecam, polecam. Gabriel Jesus. To jest koleś, który który ma wszystko, co trzeba, czyli speed, e, skille, ale kurczę, za każdym razem jak nim gram, to nie umiem nim w bramkę strzelić. Ani, ani bramki strzelić, może tak. Ja wiem, że finishing osiemdziesiąt pięć, key power osiemdziesiąt to jest niby wystarczająco, ale, ale naprawdę w porównaniu do, do innych napastników, już nie będę przytaczał tego jednego konkretnego, no to, to ten, ko-, ten koleś to po prostu nie strzela nic. Przynajmniej ja tak miałem wcześniej. Może jakbym go wyboostował, może nim trochę więcej pograł, byłoby lepiej. Więc to jest dla mnie taki e, koleś, który potrafi wszystko oprócz strzelania jako napastnik. Nie, nie wiem, czy, czy to dobrze wyraziłem. E, Walker. Przeszybki skubaniec. I dobry physical contact. I to jest bardzo dobry prawy obrońca. I tu się nie oszukujmy. E, jak najbardziej jeden z lepszych prawych obrońców. Ederson. Ech. To jest, to jest coś na wzór Neuera, ten koleś. On wam potrafi obronić jakąś niesamowitą piłkę, a później sam sobie strzelić samobuja. E, miałem sytuację w zeszłym e, roku, gdzie Ederson sam sobie piłkę do mojej bramki wpakował, piąst-, piąstkując. Coś takiego miałem. Ja myślałem, że ja po prostu oszaleję, jak ja to zobaczyłem, nie? I to tylko z nim miałem takie cyrki, więc, e, no raczej to nie jest gwarancja, e, gwarancja, że tak powiem, spokoju przy, przy bramce. Tak, tak powiem. Sterling. Mam go, bardzo dobry. Bardzo dobry, bo jest przeszybki, trudno jest go przestawić ze względu, e, ze względu, no właśnie, ze względu na co? To tak possession wcale nie jest takie duże, ale powiem wam, że naprawdę trudno, trudno jest dziada przestawić. No jest przezwinny, e, jak się nim zacznie trikować, można dużo osiągnąć, ma dużo, widzicie też właśnie do, do um, skilli, do mijania zawodników, first time shot, first time shot, tak, ciekawe. <laughs> Liga Mistrzów nie potwierdza, ale okej. Um, acrobatic finishing, e, chip shot control to też ciekawe, through passing, low lofted pass, Griezmann, no tak, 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 jego, jego jest, e, trudno mu zabrać piłkę bez faulu, może tak. E, polecam, polecam naprawdę Sterlinga. De Bruyne, e, on ma wszystko, co trzeba, ale jest kurczę trochę mułowaty jak na tego A M F-a. E, ja wiem, że są ludzie, którzy nim grają i są mega zadowoleni, bo on ma świetne podania, świetne strzały, e, ale ja mimo wszystko jak będę go miał, to będę grał nim raczej na C M F-ie, ewentualnie na tym A M F-ie, jako tym C M F-ie wspomagającym, że tak powiem, bo jest trochę dla mnie za mułowaty. E, czy tak, tak podsumowując jeszcze tych, tych łosiów, no to powiem wam, że, e, Sterling na pewno, e, Walker na sto procent, Rodri i Foden na sto procent, Ruben Dias i Gabriel Jesus i De Bruyne sprawdzą się, Ederson w sumie. To jest chyba najlepsza paczka z tych wszystkich trzech, bo kogo nie traficie, to moim zdaniem można jakoś wykorzystać. Nawet tego Edersona, jak nie macie bramkarza. No ale zobaczmy, e, jeszcze Liverpool.
O, Van Dijk, no jeden z najlepszych obrońców, tylko bierzcie pod uwagę to, że on będzie na formie C, bo ma kontuzję, nie? Chociaż w tym roku uważam, że jest ciutkę słabszy niż w zeszłym. Mam go i e, no nie wiem, nie jestem, nie jestem tak zafascynowany, jak byłem w zeszłym roku, w sensie uważam, że jest ciutkę słabszy, ale tak dosłownie ciutkę, dalej to jest jeden z najlepszych obrońców. Salah, e, nie wiem, nie wiem, nie grałem. E, też wydaje się ciutkę słabszy w tym roku. Em, wydaje mi się, że trochę łatwiej jest go przepchać niż w zeszłym. I to, to dużo robi. No ale to dalej Salah, przeszybki, lewa noga, finishing, e, wszystko co trzeba. Em, no to też zależy, wiecie, bo jak się gra, to przeciwnik, czasami ktoś nie potrafi po prostu go wykorzystać jakoś i, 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 i nie gra najlepiej Mane. No Mane to jest dla mnie przekoks, w sensie on jest bardzo szybki, trudno go przestawić. E, no to jest taki, to jest taki trochę lepszy Sterling dla mnie, ten koleś. Więc no polecam, polecam szczerze. E, Alisson, no bardzo dobry bramkarz, też nie powiem, bo dla mnie obecnie, no mi się najlepiej gra z Kurłą na bramce, jak jest w formie, bo on jest wielki koń i broni naprawdę dobrze, wiecie, że jakby go mam wymaksowanego, bo mi się trafił sześćdziesiąt razy ostatnio. Um, ale Alissona też mam i naprawdę daje radę. E, o, sorki, wyszedłem niechcący. Robertson, trafiłem go ostatnio w zwykłej paczce. Dla mnie jeden z lepszych lewych obrońców, jakich można mieć, ja go bardzo lubię, e, więc też go polecę, po prostu go polecę, pełno skilli ciekawych. Um, dobre statystyki defensywne. Fakt faktem, że speeda nie ma powyżej dziewięćdziesięciu, ale ma prawie dziewięćdziesiąt, jak go wyboostujecie, to nie będzie tego czuć w ogóle. Wijnaldum, e, bardzo solidny środek pola, ale koleś w ogóle nie ma wykończenia. W ogóle, więc jak nim do, dochodzicie do strzału, to po prostu starajcie się trafić w bramkę. E, Keita? Szczerze, chyba bym wolał Keitę niż Wijnalduma, chociaż nie wiem, w sumie nie grałem Keitą na tych wyboostowanych, to, to nie mogę, nie mogę też tak stwierdzać, ale em, widzicie, to jest taka mała różnica, ale zobaczcie, Keita ma słabsze statystyki defensive awareness i ball winning, ale patrzcie, jaką ma agresję, a dla porównania Wijnaldum ma ciutkę, le, ciutko lepszy ball winning, ale agresję ma o dziesięć niższą. Ta agresja u Keity naprawdę będzie robić swoje i on będzie się wpierniczał w waszych przeciwników i to dużo daje. Ehm, także, także Keita myślę, że będzie naprawdę ciekawe, ale to, to są bardziej zawodnicy na cztery gwiazdki, wiecie. E, I Minamino e, też na cztery gwiazdki, no to nie jest jakiś szałowy koleś e, mimo wszystko. No dobrze, to ta paczka jest średnia moim zdaniem. W sensie Van Dijk, Salah i Mane oczywiście, że tak. Robertson jak najbardziej. Alisson też w sumie jak nie macie bramkarza, ale ta trójka to jest cztery gwiazdki max. No dla mnie najlepszą paczką jest Manchester City, bo tu kogokolwiek nie traficie, to, to powinniście być zadowoleni. No i oczywiście ta pierwsza czwórka w Juventusie to też jest ogień. No dobrze, no to mm, omówiliśmy sobie to wszystko mniej więcej. Mm.
I to chyba na tym poprzestaniemy. Ja sobie tylko jeszcze sprawdzę jedną rzecz, a mianowicie... Wiecie co, ja sobie chyba Torresa wyboostuję, bo ja gram teraz formacją z pięcioma obrońcami. Aha, bo ja mam tego Ronaldo jeszcze, to czekajcie, yy, władujemy Ronaldo w dziubę i zobaczymy, co się stanie. <laughs> Taki eksperyment społeczny. A, dziuba się nawet nie przejął, nawet mu level nie skoczył specjalnie. Dobra, e, chcę, chcę, chcę trochę tych expów poładowywać w Torresa. A dawaj na maksa go. To jednak, jednak na odcinku zrobimy. Wymaksujemy sobie Torresa. Zobaczymy, ile będzie miał overalla, bo aż jestem ciekaw. dziewięćdziesiąt cztery. No i tak wygląda Fernando Torres na trzydziestym dziewiątym levelu. Speed dziewięćdziesiąt osiem, akceleracja dziewięćdziesiąt pięć. To jest po prostu masakra. Finishing dziewięćdziesiąt cztery. No straszny jest ten koleś. Ja już jak miał osiemdziesiąt dziewięć, to widziałem, że jest przekoksem. No to teraz będzie grane. Zapraszam w-, na YouTube w czwartek. Tyle, chwalcie się trafami. No i trzymajcie się. Hej, hej.
You serious?